Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Ludzie i Pieniądze. Dzisiaj taka historia budząca naprawdę duże niepokoje, mrożąca krew w żyłach, o dyktaturze danych, która tak naprawdę decyduje teraz o sukcesie w biznesie, ale też o sukcesach i porażkach indywidualnych ludzi. Coraz częściej, nawet nie wiedząc o tym, gdy składamy papier o pożyczkę, o kredyt, decyzje są podejmowane nie przez ludzi, ale przez algorytmy, które posługują się specjalnymi danymi. W taki sam sposób również działają duże korporacje, rekrutując pracowników. Wszystko to powoli przypomina rzeczywistość, którą opisał w 1956 roku słynny pisarz, futurysta Philip K. Dick. Taka opowieść, raport mniejszości, znana większości Państwu z ekranizacji Stevena Spielberga, który 20 lat temu nakręcił ją z Tomem Cruise'em w roli głównej. Ona tam opowiada historię komisarza Johna Andertona, który działa w rzeczywistości, w której przestępcy są łapani, zanim popełnią przestępstwo na podstawie raportów mutantów, jakichś, tak jakby powiedzieć, można powiedzieć czegoś w rodzaju wróżek, które przewidują przyszłość i skazuje się ludzi za przestępstwa, których jeszcze nie popełnili. Tytułowy raport mniejszości to wątpliwości, czy przyszłość jest zdeterminowana, które się pojawiają wtedy, kiedy jedna z tych trzech ludzkich maszyn do przewidywania przyszłości wskazuje co innego. I w taki właśnie sposób, po cichu, taki system pojawił się przy zbieraniu danych. To ma swoją nazwę, to się nazywa big data. Chodzi o wszystkie dane finansowe, ale też i osobiste, czyli połączenie naszych transakcji kartą z tym, gdzie przebywamy, w jakich godzinach jesteśmy aktywni. To właśnie modele matematyczne decydują o tym, czy dostaniemy kredyt, czy dostaniemy też ubezpieczenie. Na przykład, jeżeli staramy się o ubezpieczenie na życie, a z naszej karty płatniczej będzie wynikało, że wieczorami w piątki i w sobotę rano kupujemy alkohol, to automatycznie zostanie to uwzględnione przy ocenie ryzyka. Krótko mówiąc, składki, jeżeli zostanie takie ubezpieczenie przyznane, składki będą wyższe. Dodatkowo może być to powodem odmowy też pracy przy rekrutacji.
Tak naprawdę mamy do czynienia o dyktaturze danych. Co więcej, na przykład w Stanach Zjednoczonych już od 1995 roku działa system, który szacuje prawa ludzi do uzyskania zwolnienia warunkowego z więzienia, ale też i niższego wyroku na podstawie tego, jak prognozuje. I tutaj, drodzy Państwo, wchodzi właśnie już dyktatura danych, to znaczy ci, którzy się wywodzą z gorszych dzielnic, z biedniejszych dzielnic, w domyśle nawet już zaczyna grać tutaj czynnik rasistowski, no bo też oczywiście kolorowych, mają w tym modelu większe szanse, dostają gorsze widoki na przyszłość, no bo są większe szanse po prostu, że wrócą. To wszystko zostało opisane przez Cathy O'Neil, doktora nauk matematycznych, tytuł zdobyła na Harvardzie, w książce Broń matematycznej zagłady, która na Zachodzie wyszła w 2016 roku, a w Polsce została wydana przez PWN w 2019 roku. Gorąco polecam. I ona tam postawiła tezę, że firmy i instytucje państwowe w Ameryce używają modeli opartych na złych, niedopracowanych założeniach, które krzywdzą ludzi. Mamy coś w rodzaju cyfrowego, liczbowego apartheidu, czyli że ludzie są skazywani na bazie tego, w jaki sposób odczytują ich przyszłość modele. Bo to jest taka samospełniająca się przepowiednia. Jeżeli model ci mówi, że jesteś przegrywem, że nie masz szans na lepsze życie, no to tak w taki sposób traktują cię banki, w taki sposób traktują cię pracodawcy, w taki sposób traktują cię ubezpieczalnie i rzeczywiście tak się dzieje. Co więcej, w niektórych miejscach, bo to dochodzi już do tego, że można typować ludzi. To w Stanach Zjednoczonych zaczyna działać w niektórych miastach, że policja dostaje listy ludzi, którzy statystycznie w najbliższym czasie powinni po prostu popełnić przestępstwo. To jest tam prawdopodobieństwo są ogromne, typu 90-95% i tam się odbywają wizyty profilaktyczne, które zdaniem organów ścigania mają właśnie zapobiec wejściu na drodze przestępstwa, czyli już zbliżamy się do tego świata Johna Andertona, w którym się będzie aresztowało ludzi, zanim popełnią przestępstwo. To są takie praktyki, które można powiedzieć dają uprzedzenia matematyczne. To wszystko się dzieje właśnie na bazie naszych danych. W Polsce kompletnie są nieuregulowane prawnie korzystania z modeli matematycznych opartych na big data. Te dane są zbierane. Wszyscy Państwo korzystacie w swoich smartfonach z darmowych aplikacji, ale nie zdajecie sobie sprawy, że te aplikacje nie są darmowe. Te aplikacje kupujecie, płacąc w większości wypadków dostępem darmowym do swoich danych. Płacicie swoimi danymi. Gdyby ktoś na przykład powiedział do Was, że towar kosztuje 50 zł, ale możecie go wziąć do domu pod warunkiem, że będę mógł przeczytać wasze maile, przeczytać, obejrzeć waszą lokalizację, sprawdzić wasze billingi, to wywalilibyście go za drzwi. Ale W momencie, w którym jest jakiś długi ciąg regulaminów, no to że wystarczy kliknąć i jest darmowe, to ludzie nie czytają i klikają. Oczywiście najlepszym zabezpieczeniem przed takimi nadużyciami byłoby nałożenie obowiązku ujawniania algorytmów i rodzaju wykorzystywanych danych przez firmy i instytucje rządowe, natomiast one nie chcą do tego się zgodzić. Po prostu ofiary, którymi jesteśmy, w większości wypadków nie mają bladego pojęcia o tym, czym są traktowane. No, krótko mówiąc, trudno protestować przeciwko czemuś, czego nie zdajemy sobie sprawy. Nikt nas w banku nie informuje, że nasze podanie o kredyt zostało odrzucone, dlatego że właśnie algorytm wskazał nas jako osobę z grupy ryzyka. Tutaj według O'Neill może dojść do sytuacji, w której wielkie dane będą powodować tworzenie się systemów kastowych na podobieństwo takiego, który istniał i jeszcze istnieje w jakiejś tam formie w Indiach. I że do lepszej kasty nie trafi się przez osobiste przymioty i pracowitość, bo się trafia tam z powodu urodzenia. I po prostu zmiana jest praktycznie takiego czegoś jest niemożliwa. No, uprzedzenia rasistowskie, one zawsze istniały i to na przykład, że to przykład czarni są leniwi, a biali pracowici. W efekcie białym płacono za tą samą pracę więcej niż czarnym. Podobne uprzedzenia mają miejsce w wypadku obecnie, i to jest też oczywiste, to oczywiście praktycznie we wszystkich krajach, nawet Zachodu, funkcjonuje podział na lepiej opłacanych pracowników męskich i gorzej opłacanych pracowników o tych samych, a czasem nawet lepszych kwalifikacjach płci żeńskiej. No, próby tam walczenia z tego przy pomocach administracyjnych są często komiczne, no bo wszystkiego się nie da uregulować, ale to są fakty. I matematyczne modele po prostu po cichu zaczynają decydować o naszym życiu i trzeba mieć tego świadomość, kiedy korzystamy z komputerów, kiedy korzystamy z różnych udogodnień na smartfonach, musimy zrozumieć, że tworzymy mapę naszego zachowania, która jest bardziej dokładna i bardziej precyzyjna niż nawet to, co sami o sobie wiemy. Bo na przykład możemy uważać, że nie jesteśmy na przykład rasistami, że nie jesteśmy, nie mamy jakichś innych negatywnych cech, natomiast analiza tego po stron, po których chodzimy, co czytamy, do czego wracamy, na przykład sprawia, że jednak system uzna, że takie treści nas interesują, takie treści zapewniają nam rozrywkę. Krótko mówiąc, matematyki nie da się oszukać i te modele powstające na bazie danych, które dotyczą nie tego, jak my siebie postrzegamy i siebie opisujemy, ale tego, jacy naprawdę jesteśmy. One są bezbłędne. No niestety, to znaczy, to najlepiej wychodzi przy okazji na przykład wyborów parlamentarnych, politycznych, w których na przykład wykorzystano po raz pierwszy wielkie dane, to były wybory, to były te słynne wybory, które wygrał Donald Trump w Stanach Zjednoczonych i te wybory, w których społeczeństwo Wielkiej Brytanii zagłosowało za Brexitem. Tam wówczas wykorzystano dzielenie ludzi na grupy i następnie tworzenie zmanipulowanych, a czasem wprost fałszywych informacji tylko i wyłącznie dla określonych grup celem utwierdzenia ich i przekonania do poparcia. W wypadku Wielkiej Brytanii to było poparcie wyjścia z Unii Europejskiej, w wypadku Ameryki było to zmanipulowanie i utwierdzenie ich, żeby przekonać do głosowania na Trumpa. To wszystko się oparło właśnie o tak zwane big data. No i teraz, czy można się przed tym bronić? Można przede wszystkim zacząć pilnować własnych danych. Nasze dane i to, co robimy. Co można zrobić w internecie? No można na przykład ukrywać własną tożsamość, korzystając chociażby z VPN-u. To spowalnia korzystanie z internetu, natomiast jest dużo bezpieczniejsze, przekazuje znacznie mniej danych. Można dokonać przeglądu aplikacji rzekomo darmowych, które mamy. W większości wypadków to są gry, które są bardzo ekspansywne. Na przykład taka aplikacja jak TikTok nieprawdopodobnie zasysa nasze dane. I szczerze mówiąc, kiedyś jak się przyjrzałem, jak mi córka pokazywała tą aplikację, co tam naprawdę oni wypisują, jakie dane oni sobie życzą i biorą i jakie uprawnienia sobie nadają, no to skasowałem tą aplikację szybciej niż światło z komputera i więcej, znaczy z urządzenia i więcej jej nie zainstaluję. Natomiast większość z Państwa po prostu klika w ten sposób nieświadomie, dając dane. I te dane potem, mimo że one trafiają niby do producenta gier, one potem krążą w pakietach i są tworzone portrety psychologiczne konkretnych ludzi. Są konkretne firmy, które potem sprzedają takie, można powiedzieć, cyfrowe odciski palców. Na przykład w Polsce nikt tak naprawdę nie wie, co się dzieje z analizami naszych połączeń telefonicznych, długości trwania rozmów, wymiany maili, godziny wykonywania połączeń, godziny dokonywania zakupów, tego, czy kupujemy alkohol, czy kupujemy lekarstwa. Ja osobiście odradzam wszystkim kupowania lekarstwa i płacenia za to kartą w aptekach. To taka prosta rzecz, trochę mniej wygody, a jednak daje to dużo większą prywatność już, bo się nie rejestruje transakcja wykupu lekarstwa i nie ma możliwości powiązania jej z kontem. Drodzy Państwo, dyktatura danych, bardzo niebezpieczna rzecz, ogromna rzecz do tego, która determinuje odniesienie prywatnego sukcesu na rynku pracy, na życiu osobistym. Prawdopodobnie już niedługo będą pełną parą takie rzeczy, które znaliśmy do tej pory z komedii romantycznych z przyszłości, właśnie iść do pasowania ludzi nawet pewnie właśnie pod wpływem tego, co tam algorytmy sobie znajdą. Natomiast to, co jest naprawdę niebezpieczne, to brak świadomości ludzi, że przekazali o sobie całą wiedzę i teraz dowiadują się właśnie w postaci decyzji, które są takimi sądami kapturowymi, bo nikt im nie tłumaczy, dlaczego nie dostali kredytu, nikt im nie tłumaczy, dlaczego muszą płacić wyższą składkę ubezpieczeniową na życie, albo w ogóle im odmówiono. Po prostu są to sądy kapturowe. Pamiętajcie, kiedy dostaniecie taki wyrok, to prawdopodobnie przekazaliście za dużo danych i te dane teraz świadczą przeciwko wam. Dziękuję. Jeżeli wam się podobało, to proszę o subskrypcję kanału i łapkę do góry i zapraszam.